Ze względu na ostre zęby, wielką paszczę i ogromny apetyt żarłacz tygrysi jest dla ludzi obiektem fascynacji i budzi wśród nich lek. Rzeczywiście jest on jednym z największych i najbardziej krwiożerczych rekinów na świecie. Żarłacz tygrysi jest szczególnie dobrze przystosowany do życia w trudnych warunkach. Gatunek ten jest często spotykany jest w ciepłych wodach morskich dookoła Ameryki Północnej i Południowej, Afryki, wysp na Pacyfiku i Australii. Spotykano go także w kanale La Manche, a nawet na dalekiej północy w okolicach Islandii. Żarłacze tygrysie dobrze pływają i odbywają dalekie wędrówki w poszukiwaniu zdobyczy. Doskonale czują się zarówno w głębinach oceanów, jak i w płytkich przybrzeżnych wodach mórz oraz w okolicach ujść rzecznych. Dlatego w regionach, które zamieszkują, mogą stanowić zagrożenie dla kąpiących się plażowiczów. Chociaż niektórzy twierdzą, że widzieli 9-metrowe żarłacze tygrysie, uważa się, że długość ciała większości w pełni dojrzałych ryb z tego gatunku nie przekracza 6 metrów. Nazwa gatunkowa pochodzi od wzoru na ciele młodych osobników, których grzbiet i boki są pokryte ciemnymi, znikającymi z czasem pasami. Rekin tygrysi, tak jak inne gatunki rekinów, należy do podtypu kręgowców. Jego szkielet nie jest utworzony z kości, lecz w przeciwieństwie do większości gatunków ryb, jest zbudowany ze zwartej tkanki chrzęstnej, która jest lżejsza i bardziej elastyczna od tkanki kostnej. Ryba ta oddycha skrzelami umieszczonymi po bokach głowy. Wielkość ciała i kształt sprawiają, że żarłacz tygrysi jest niezwykle groźnym drapieżnikiem. Jego smukła, opływowa linia ciała umożliwia mu szybkie i swobodne poruszanie się w wodzie, a długa, górna część płata płetwy ogonowej umożliwia szybkie pływanie. Płetwy piersiowe są umieszczone w dolnej części ciała, a płetwa grzbietowa pośrodku. Utrzymanie równowagi umożliwiają też małe nieparzyste płetwy na ogonie. Żarłacz tygrysi pływa wykonując ogonem ruchy na boki, a swych płetw używa do zmiany prędkości i kierunku ruchu. Ząbkowane łuski rekina, nazywane plakoidalnymi, są lżejsze i mniejsze od łusek wolniej pływających gatunków, które poruszają się w okolicy przydennej, to też żarłacz nie napotyka na zbyt wielki opór wody podczas pływania. Jego pokarm jest bardzo różnorodny, dlatego zawsze w swoim otoczeniu może znaleźć coś do jedzenia. Podczas gdy niektóre bardzo duże gatunki rekinów, takie jak rekin wielorybi, żywią się wyłącznie planktonem, wszystkożerny żarłacz tygrysi zadowala się czymkolwiek, w skład jego diety wchodzą kraby i inne skorupiaki, ryby, małe rekiny, jadowite płaszczki, żółwie morskie, a nawet lwy morskie. Atakuje także unoszące się na powierzchni morza mewy, a w ujściach rzek napada na krokodyle. Żarłacz tygrysi jest także jednym z niewielu zwierząt, które zjadają trujące rozdymki. Ryby te mają zaledwie 30 cm długości i trujące mięso. Dla obrony przed napastnikami nadymają się wodą i rozpuszczonym w niej powietrzem. Dzięki temu powiększają rozmiary swego ciała prawie dwukrotnie. Ponieważ żarłacz tygrysi żywi się bardzo różnorodnym pokarmem, jest często nazywany morskim koszem na śmieci. Żarłacze tygrysie są nierzadkim widokiem w pobliżu nadmorskich miast, gdzie pożerają rozmaite śmieci wrzucane do wody, włącznie ze starymi workami i kartonowymi pudełkami.
Tak jak wiele innych dużych gatunków rekinów, żarłacz tygrysi poluje w pojedynkę. Poszukując zdobyczy, kieruje się kilkoma doskonale wykształconymi zmysłami. Za pomocą doskonałego słuchu lokalizuje szamoczące się zranione ryby, a komórki wewnątrz jego ucha i wzdłuż ciała wychwytują najdrobniejsze wibracje rozchodzące się od źródła pokarmu. Gdy rekin zbliża się do ofiary, kieruje się węchem, który jest szczególnie wrażliwy na zapach krwi zranionego zwierzęcia. Jednak gdy drapieżnik jest w pobliżu innych zwierząt morskich, może reagować na wytwarzane przez nie słabe impulsy elektryczne. Narządy zmysłu elektrycznego są zlokalizowane na pysku rekina. Oprócz tego żarłacz tygrysi ma doskonały wzrok. Gdy żarłacz znajdzie się w pobliżu przyszłej ofiary, przez jakiś czas krąży dookoła niej. W tym czasie jego oczy są zasłonięte cienką błoną, a przez skrzela przepływa większa ilość wody. Umożliwia to pobranie dodatkowej ilości tlenu potrzebnej do wyzwolenia większej energii. Po schwytaniu zdobyczy rekin rozrywa jej ciało na kawałki swymi ostrymi, piłkowanymi zębami. Ten sposób polowania pozwala wyjaśnić, dlaczego żarłacz tygrysi jest tak niebezpieczny dla ludzi. Jeśli ofiara krwawi i szamocze się w wodzie, rekin łatwo ją wykrywa, takie zachowanie pobudza go do ataku. Żarłacz tygrysi ma większe szanse przeżycia niż młode większości innych gatunków rekinów, gdyż jego rozwój następuje wewnątrz ciała matki, a nie w jaju złożonym gdzieś na dnie oceanu i pozostawionym bez opieki. Samica żarłacza tygrysiego wydaje na świat od 10 do 80 młodych, zwykle od 30 do 50. Po kopulacji samica nawet przez jeden rok przechowuje spermę w swym układzie rozrodczym. Gdy jej jaja są gotowe do zapłodnienia, opuszczają one jajnik i są następnie zapładniane. Zapłodnione komórki jajowe rozwijają się w ciele samicy przez około 10 miesięcy. Każde z tych jaj jest odkładane w osobnym przedziale, którego ściany są utworzone z substancji przypominającej nieco wyglądem przezroczysty plastik. Zarodki odżywiają się pokarmem odłożonym w jaju w postaci żółtka. Gdy młode osobniki mają pół metra długości i są gotowe do opuszczenia ciała matki, torują sobie drogę na zewnątrz przez ściany przedziału zarodkowego. Kiedy tylko znajdą się w wodzie, zaczynają pływać i poszukiwać pokarmu. W tym momencie udział matki w opiece nad młodymi kończy się i samica nie zajmuje się już więcej swym potomstwem. W efekcie małe żarłacze tygrysie zaraz po urodzeniu się bardzo często padają łupem innych drapieżców. Chociaż żarłacz tygrysi może być zwierzęciem bardzo niebezpiecznym dla człowieka, to jednak nie przeszkadza to ludziom wykorzystywać go pod względem gospodarczym. Rybacy łowią go dla przyjemności, dla skór i wątrób, z których dawniej wytapiano olej oświetleniowy, a obecnie otrzymuje się bogaty w witaminy, łatwo przyswajalny tłuszcz. Wysiłki człowieka, aby zabezpieczyć plażę przed atakami tych niebezpiecznych rekinów, wpływają ujemnie na stan liczebny gatunku. Rekiny wpadają w zakładane sieci odgradzające kąpieliska od pełnego morza i giną w nich z powodu uduszenia się. Dzieje się tak szczególnie w wodach przybrzeżnych Afryki Południowej i Australii.